Liczę, że ty już masz wyższe ustawienia graficzne Robloxa.
Czemu? Ta. Czemu tutaj się kuca na spacji?
O, pieniądze! Pod shiftem się kuca. Keycard reader.
Kliknij spację.
A no. Ale w Doorsach też się pod spaty przecież ten.
Tu się na C, na shifcie, na kontrolu i na spacji.
O! No żebyś na pewno nie jebnął się. Dobra, keycard. 0. A to 100 to jest nasz HP jednak, okej. Good to know. Dobrze, my nic nie wiemy o tej grze.
No.
Pieniądze. Pieniądze.
O, mam...
Ty!
Światło mam.
Też mam.
Ty, mam taser.
To jest do oświetlenia terenu po prostu.
Aha, dobra.
Taser taki.
Nie wiemy ani jednego potwora, jak działa. Czy tutaj będzie coś takiego jak hash? Jak rush?
No właśnie tego się boję najbardziej, nie? Oho, mruga. Patrz.
Ta.
Tak. Okej. O!
Ambush.
Nie, dobra, możesz wyjść. O, woda.
Woda? Ty, bo trzeba pod wodą przepłynąć. Wow, z zewnątrz, jestem na zewnątrz. 19 drzwi.
Oho, mryga. Gdzie tu się schować?
Tu. Czemu to jest tak głośno, Jezu?
Ja mam cicho Robloxa. Muszę zaraz podgłośnić. Tam u góry coś płonie, zajebiście.
Idę do góry. Ty, chcesz się spalić? Chodź.
Nie, dzięki. O, ile pieniędzy!
Chcesz być czarny?
Ty, mamy problem.
Co?
Dwa pokoje są po 23.
Okej. Czemu to się z opóźnieniem otworzyło, Jezu?
Jest?
Wiem, słyszę.
A ładny ryj to ma.
Nie widziałem.
Jak się zesrać teraz, to dobrze. Keycard trzeba. O kurwa!
Co się stało? Ej!
Weź mnie, wypuść!
Właśnie...
Potwór w szafkach! Otwierają się same drzwi.
Boss? Maybe?
Tak to wygląda. Pretty much.
O, mam keycard.
O kurwa! Szafka, szafka!
Chyba za szybko weszłem o wiele.
Też.
Zabiło mnie.
Też. <laughs>
Super. O!
Ale fajne.
Ale fajne!
Ty.
<laughs> Ale reakcja.
Angler.
Angler. Angler, no bo anglerfish, wiesz, o co chodzi, nie?
Wiem, wiem, wiem.
Zajebiste. Dobra, F.
Okej. To super to jest. No, to jest.
O wiele lepiej zrobiono, to mi się wydaje. Inaczej jest to zupełnie coś innego. Bo jest jakieś imię i nazwisko.
Latarkę kupujemy?
Mnie nie stać na przykład.
Mam 63.
Brakuje mi jednego. Sejwuję, tak samo jak na drugi chapter w Doorsach. A ładny jest ten soundtrack faktycznie.
No.
Czuć się można po prostu w to.
Soundtrack Doorsów to jest winda. <laughs>
No, jest winda music typical, ale
To jest jedyny dobry.
to też ma jakiś tam swój vibe, ale to jest o wiele lepszy.
Ale tam to jest jedyny dobry soundtrack z Doorsów. Winda.
No tak. Nie, jeszcze Run od tego.
No, no, no. Okej. Jezu! Niebieski mnie zabił.
W ostatniej sekundzie.
Niebieski mnie zabił.
Widzę, biegnę.
Mam 70 HP, dobra.
Mam cię.
Czyna?
Gotcha. Ale dobra, czyli możesz się schować de facto, tylko że po prostu igrasz z ogniem, nie?
Ta.
Okej, jak za długo ciemno jest, to się zapalają światła. Cieszy mnie to niezmiernie.
Okej, dobra, i tak nic z tego nie wiem. Jakby gdzie iść.
Co to jest? O kurwa!
Okej. A się zesrałem.
Please forgive me. On mi zajebał ostrą lepę jak coś.
Chodź.
Jeszcze raz go znajdziemy i umieram jak coś, ciekawostka.
Okej, nice.
On bije po 55 aż. Mam lanternę.
Nice.
Aha.
Aha, trzeba scrouchować.
Trzeba się skradać.
Ej, bo to mi zabrało. <laughs> To mi zabrało. Mam 40 HP.
Ja mam 30. Kurwa, które to są drzwi? Nie! Ja umrę od razu, nie!
Dobra, ja też. Dla kontentu, stary.
Nie.
Ty, coś tu idzie.
Co tu biega?
O.
Słodko.
Content. <laughs> Okej, to się nazywa Good People. Stary.
No.
FNAF 4 vibes. Musisz podejść do drzwi i słuchać.
Nie gadaj.
Tak.
O kurwa!
I czemu tutaj jest Navipath?
Umarłem. Umarłem.
Od czego?
Od nowego stwora.
Co to był za dźwięk?
On się nazywa Squiddles. On się pojawia w ciemności głównie.
Z779. Whisper?
Nie, to jest Squiddles. On w ogóle, to jest coś chyba nowego. Okej. Nie możesz na niego zaświecić latarką.
W ciemności.
Tak.
Okej.
A mu się świecą oczy na biało.
Okej. Ale chodzi za tobą, czy co?
Nie, on jest po prostu. He is minding his own business, tak samo jak on to określił.
A, okej.
Tylko po prostu się wkurwia i robi się agresywny, jak zobaczysz go latarką, nie?
Dobra, dobra.